Od kiedy jest kara 30 lat pozbawienia wolności? Z tego, co pamiętam, było 25 lat i później tylko dożywocie. No właśnie. Tak było. Od 1 października nie ma już kary do 25 lat pozbawienia wolności, ale jest do 30 lat pozbawienia wolności i sądy zyskały większą elastyczność. Wcześniej te wyroki były dosyć sztywne, jeśli chodzi o lata pozbawienia wolności. Teraz to może być 16, 17, 19, 23, 29 lat pozbawienia wolności. Wprowadzono również karę bezwzględnego dożywocia, czyli osoby, która nigdy nie wyjdzie na wolność, jeśli dokonała bardzo odrażającego przestępstwa i nie ma żadnej nadziei na to, że kiedykolwiek się zmieni. Kodeks został zaostrzony, ale nie wszędzie. Na przykład teraz wykroczeniem będzie kradzież do 800 zł. Dopiero powyżej tej kwoty mamy do czynienia z przestępstwem. I jeszcze niedawno, jeśli ktoś nawet okrutnie wykorzystał kogoś pod względem łóżkowym, zmusił go do tego absolutnie bez zgody, była kara zaledwie kilkunastu lat pozbawienia wolności. Teraz to może być nawet dożywocie. Do tej pory dosyć łagodnie podchodzono do kierowców, którzy uciekli z miejsca wypadku albo tłumaczyli się, że oni są pijani, ale napili się już po wypadku. Teraz będą traktowani w ten sposób, jakby byli pijani w trakcie wypadku i kary są o wiele ostrzejsze. Tak samo zaostrzyły się kary za różnego rodzaju napady, rozboje, ale jeżeli popełniliście jakieś przestępstwo i teraz martwicie się, że dostaniecie o wiele wyższy wyrok, to mogę was uspokoić. Jeśli w czasie od przestępstwa do sądzenia was, złapania procesu doszło do zmiany kodeksu karnego, to zgodnie z zasadami będziecie sądzeni według tego kodeksu, który jest dla was łagodniejszy, lepszy na waszą korzyść, czyli tego, gdzie możecie dostać mniejszy wyrok. Nie zmienia się to, że osoba w wieku 15 lat, jeśli popełni kilka najcięższych przestępstw, może otrzymać 30 lat pozbawienia wolności, jej dożywocia dać nie można, ale jeżeli osoba w wieku 14 lat odbierze komuś życie i będzie to w sposób okrutny, albo tylko dlatego, że chciała 5 zł ukraść i tak dalej, również może otrzymać 30 lat więzienia w wieku 14 lat. Przeciwnicy tych zmian w prawie mówią, że w niektórych aspektach nowe przepisy są nieludzkie, że to prawo sprzeczne z prawami człowieka, że teraz już nie będzie ta kara, wyrok wychowawczy, resocjalizujący. Zwolennicy zaś mówią, że kara tak wysoka ma przede wszystkim odstraszać potencjalnych przestępców i ci mają być bardzo surowo karani.